Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o rowerku trójkołowym dla Waszego dziecka w wieku od roku do 5 lat. Rowerek wykonany jest z najwyższej jakości materiałów, którego konstrukcja wytrzyma obciążenie nawet do 50 kg. Posiada regulowaną kierownicę z dzwoneczkiem. Poniżej szeroki błotnik i duże pompowane koła. Dla młodszych pociech znajdziemy też parę podnóżków, które gdy nieużywane możemy łatwo zdemontować. A gdy maluch jeszcze podrośnie, kolejną parę możemy złożyć. Rowerek jest wyposażony w miękkie, obracane siedzisko wykonane z przyjemnych w dotyku materiałów, jednak z mocnymi pasami bezpieczeństwa. A dodatkowo w otwieraną obejmę chroniącą dziecko przed wypadnięciem. Nad siedziskiem znajduje się daszek z możliwością złożenia i wygodnymi dwustopniowymi zapinkami. Natomiast z tyłu znajdziemy pojemny koszyk na zakupy lub zabawki. Bardzo ważne jest to, że masz kontrolę nad kierunkiem jazdy, a dopiero gdy dziecko się usamodzielni, drążek kierowania możemy w łatwy sposób zdemontować i dać maluchowi radość samodzielnego odkrywania świata. Udanych podróży!